No witam serdecznie. Właśnie odkopaliśmy kolejnego naszego gazika, że tak powiem. Fiat 125 Pickup. Musimy go już powoli sortować, przygotowywać go do naprawy. Jest w stanie dosyć, dosyć złym, że tak powiem. Ktoś go zaczął robić i poległ. Zaczęli go rozkręcać. Nie wiem, co tutaj, chyba bardziej na złom go chyba zaczęli go rozkręcać, bo pewne rzeczy są pocięte normalnie. Wygląda tak dosyć, dosyć nie najgorzej, chodzi o blachę. Jest to chyba jeszcze pierwszy lakier, choć widziałem te drzwi prawej strony były malowane, to nie pasuje nam za bardzo. Tu jest błotnik, gdzieś uderzyli, cofnęli, nie wiem, co to zrobili. Widać, jest jeden lakier, nie ma żadnej warstwy lakieru, tylko jest jeden. Klapkę wzięliśmy od drugiego, już tu ktoś miał wykręcone. Klapa w miarę zdrowa i tu widać też wszystko jest pierwszy lakier. Bez żadnych malowania, cienko. Tu też coś było, jakaś kraksa. Tu pod spodem wygląda dosyć ładnie, nawet zdrowo. Nie ma jakichś tam dziur. Tu tak widać też coś było robione, wydłubane i praktycznie zero lakieru. Tu było delikatnie przytarte gdzieś, od przepychania pewnie. Tu była i tutaj są te jedyne drzwi, gdzie widać, zauważyłem, że było coś robione. Tu nawet widać, jest łata jest zrobiona, tu ktoś nawet nie całe, tylko tutaj ten kawałek był robiony. Różnica lakieru, a tu dalej wszystko już oryginał, widać, jest cienko przedrapane. No, błotniki do wymiany. Jest podłoga. W podłodze są dziury. Tam widać. Także tam na tym łączeniu tą podłogę będzie trzeba coś już wstawki porobić. To wygląda w miarę ładnie. To wszystko wygląda dosyć zdrowo. W komplecie jedna klamka, zamek brakuje. Lampy już dostałem nowe, kupiłem. Oryginalne, ładne, nowe. Także lampy będziemy mieli. Musimy też powoli do blacharza oddać, żeby to już podklepać. No przednie błotniki do wymiany, tu nie ma dwóch zdań. Kierunkowskazy, przednie te to będzie miał, bo tam jednego dostaliśmy takiego, tego szarego, nie wiem, czy my nagrywaliśmy taki na rozbiórkę.
Tu nawet widać przód pordzewiały trochę, ale nie jest zgnity. Naprawdę jest dosyć, dosyć zdrowy. Wiadomo, że to nie jest nowy samochód. Tu też wszystko oryginał lakier. No ten błotnik też bym trzeba wymienić, bo bez sensu go klepać. Drzwi są delikatnie pordzewiałe na tym. Silnik też wyciągnięty leży obok, ale widać komora silnika jest dosyć ładna, zdrowa. Nawet podłużnice wszystko tu wygląda ładnie, a nie pognite. Widać pierwszy lakier, pierwszy nalot i to wszystko stoi. Maska zgnita, ale to nic od tego. Maskę mamy tam gdzieś leży, też ją dostaliśmy osobno zresztą, no bo tak z tego co my tam braliśmy ten samochód, to tam było, kupiliśmy jeszcze części i w tych częściach tam parę rzeczy było porobione. Tak, to. Ściana ładnie wszystko. Tu wychodzą kwiatki dookoła, ale też jest dosyć zdrowy. Mimo że to taka lekka rdza, to trzeba wypiaskować go całego najlepiej. Widać progi są wszystko jeszcze oryginalne, jeszcze nie pognite. No, to jest lakier pierwszy, widać tu naprawdę, tu widać oryginalny podkład pod spodem i lakier. Czyli on w pierwszym lakierze jest. Tu środek jest rozebrany, ale mówię, środek tutaj byśmy siedzenia dokupiliśmy już. Deskę, wszystko mamy od tego drugiego, co właśnie z Słowacji był jednego, tego wzięliśmy. Na części, ale mówię, jego trzeba było całego wypiaskować. Od tego zacząć by trzeba było. Tu nawet drzwi są dosyć zdrowe, widać. Nie są ani podgnite za mocno. Do odratowania tak naprawdę są zdrowe drzwi. Zamek już stoi. Tam tylko łatki da z narożnika. Tu trzeba to wypiaskować, to też zobaczyć i mogą się trzymać. To też wszystko zdrowiutkie. No mówię, najlepszy atut jest tego, że to jest jeszcze pierwszy lakier, także to naprawdę, że tak powiem, rzadkością. Zderzaki już nowe, bo to bez sensu to klepać.
Tutaj drzwi też są ładne, zdrowe nawet. Progi, wszystko zdrowe jest. Podłoga tam na pewno będzie coś do zrobienia, bo mówię, tam było widać, że z tyłu idzie. Tu tak samo z przodu na narożniku coś idzie, także na pewno podłoga jest do obrobienia. Błotnik do wymiany. I tu widać na tych jest dziury. A podłużnice ładnie wyglądają. Przednia ściana ładnie, koło dzwona, wszystko ładnie wygląda. Jest parę takich wstawek. No tak. Tak to tutaj wygląda. To byśmy mieli. No mówię, jest tam silnik, leży już obok od niego. Skrzynia biegów leży obok, leży. Silnik był odpalany, nie? Bo mieliśmy odpalanego, zanim go wyciągaliśmy, to go odpaliliśmy. Tu widać, że opadło, bo coś tu się działo, także to trzeba wszystko, jak ten błotnik będzie robiony, trzeba wszystko dopasować odpowiednio, żeby to wyglądało jakoś do ludzi. Nie wiem, czy to siedzenie tak jest oryginalne, bez zagłówka, czy to po prostu takie, bo tu widać, tam to siedzenie nie jest oryginalne. Nawet nie patrzyłem, czy oryginalnie występowało, czy nie. Tu już też naprawdę się z przodu te filce, a tego słowackiego rozbierałem dobrze, nie wywaliłem tego, bo w sumie się może to się przydać. Tu widać też takie są już kwiatki, to po prostu trzeba już rozebrać go całkowicie, najpierw podprostować to, co się da, później go całego będzie trochę wypiaskować. I te dalej blacharki robić. Okej. Ale to jest fajne, te podczepy to są widać tam dosyć mocno na spodu, go patrzyłem, tam stoi ładnie wszystko. Nie ma żadnego jakiegoś... No i jest to wersja przedłużana, nie przede wszystkim, nie? Bo są krótkie rury, to jest przedłużane. Więc to nie wiem, co to jest, 12-15 cm dłuższy jeszcze ten kawałek. Wygląda taki dosyć, dosyć długi nawet.
No nic, trzeba będzie się za niego chyba zabrać. Najpierw trzeba poloneza poskładać. Tego, co z lakierni przyjechał, a tego będzie trzeba wysłać go do blacharza. I nie wiem, czy nie będziemy musieli go sami lakierować już. Bo to w lakierni co dobrze kosztuje, to długo trwa, za długo. A ten taki do malowania będzie dosyć fajny. Miejsce zrobić. Nie ma dużo składania tu. To jest najlepsze w tym. To ze skórka jak motor składać prawie. Dlatego chyba się za to sam zabiorę. Jest to nieduży koszt akurat. Lampy można chyba jeszcze nowe gdzieś kupić, widziałem. Nawet chyba kupimy nowe lampy. Ładnie świecą. Chociaż tam mam komplet, muszę zobaczyć, w jakim stanie wyglądają te oryginalne. Jaki rok to jest, nie wiem, na szybach jest wszystko co innego, także to może być różnie. Nie wiem, czy dzisiaj się po numerach dojdziemy, jaki to jest rocznik. Bo tu trzeba zrobić na żółte tablice, bo on jest na umowie tylko kupiony. No okej. Tyle myślę, że na dzisiaj. Może nie jest to za dużo, nie odpalimy go teraz, nie pokażemy go, jak on jest na tym, ale myślę, że będzie fajny rumpelsztyk. Fajna zabawka, że tak powiem. No taki trochę, taki fajny pick-up. Wiadomo, że nie do pracy, ale fajny pick-up. Ciekawy. Niespotykany już. Okej. Tyle na dzisiaj. Myślę, że będziemy go relacjonować powoli, jak będziemy go robić, bo warto. Moim zdaniem warto. Okej, to trzymajcie się na razie. Hej, cześć.